Przygotuj zwierzątka do zabawy.
Ja wychodzę.
Dobrze. Hejka kochani, kolejny vlogmas, 15 dzisiaj, niedziela, ja nie ogarnięta jeszcze, 10:49, ale zeszliśmy na dół, zjedliśmy śniadanie, potem trochę ogarnęłam więcej, mama ogarnęła, bo mama zrobiła śniadanie.
Bawimy się, mamo, koty.
Pojechali teraz do kościółka i chyba do spowiedzi. My oczywiście pewnie zrobimy to przed samymi świętami, tak jak w tamtym roku, no ale nie mamy wyjścia, bo mąż dopiero wraca.
Laura, zejdź z drogi, proszę. Laura, zejdź proszę z drogi. Tak lepiej. I krasnolud.
W sobotę przyszłą. I musimy jeszcze ogarnąć.
I się siedź, to się krasnolud.
Także trochę tego mamy, ale na szczęście wiemy, co chcemy. Mniej więcej. Dla Antosia wiem, a dla Laurci tak wiem, ale może mi się zmienić. Myślałam, że czymś we mnie rzuca. No i dzisiaj ubieramy choinkę. Ja się chcę ogarnąć. Nie robiłam nic ze sobą, bo chcę zrobić sobie maseczkę.
Mamo, bawimy się armię odwilczu.
Tak, przygotuj wszystko.
Ale przygotowałem. Proszę.
Kocham, kocham takie niedziele. Oboje dzieci mieli w nocy jakieś napady takie kaszlu. I Laurce, i Antosiowi dałam Boredual, bo aż ich tak zatykało. A w ciągu dnia nie dzieje się nic. Coś tam zakaszlą, coś tam, ale czują się bardzo dobrze.
Mamo, już przygotowałem.
Więc Antoś raczej pójdzie jutro do przedszkola.
Ju!
Zobaczymy. A teraz idę się z nimi pobawić. Kalendarze już otwarte. Laurcia miała elementy ogrodzenia, a Antoś miał takie uprząż dla reniferów, tak? Którą się zapina do samochodu.
Taty, taty.
Jeju, jest taki słaby internet, że nie da się bezpośrednio zrzucić vlogmasu na YouTube.
Ej, idź do naszego toru!
No, nie da się, przerywa i muszę renderować i dopiero wtedy wrzucać, bo tak to kiepsko.
Biedna, jaka skupiona. Śliczne. Podoba ci się? Laurciu?
Nie, nie.
Na wolne gałązki, Antoś tam. Tu możesz powiesić na tą.
Cześć.
Cześć.
Pan dziadek.
Popatrz, mam.
Pokaż. Pan dziadek jestem. No pokaż.
No ale to się nie da pokazać. Laurcia, ej.
Luśka mi zasnęła, muszę ją obudzić. Nie śpi godzinę, ale już jest koło 5 i potem będzie masakra. Przyszłam tu ogarnąć i budzę ją. I powiem wam, że nie nagrywałam dzisiaj, nagrywałam w ogóle ubieranie choinki telefonem, bo kartę miałam włożoną do laptopa i tam miałam zrenderowany film ze względu na to, że na komputerze nie miałam tyle pamięci. To jest minus MacBooków. A adapter drugi mi się zepsuł do karty i nie mogłam nawet innej karty włożyć. A poza tym dzisiaj myśl goni myśl. Uwierzcie mi, że rozmawiam z kimś i łapię się na tym, że nie słucham tej osoby, nie słucham dzieci, bo myślę tylko o jednym. Żeby ten koszmar, ta niepewność się skończyła. I znowu gadam w kolejnym vlogu o tym samym, ale ja po prostu już błagam Boga, po prostu jestem w stanie klęknąć na kolana i się popłakać, byleby to się już jutro wyjaśniło. I to na nasz plus, bo jak ja nawet nie chcę sobie myśleć o tym, ja się chyba załamię. Naprawdę. Chcę się już w końcu zacząć cieszyć tymi świętami, żeby się te problemy tak trochę rozwiały. Mężowi jakby się dużo lepiej pracowało. Wróciłby taki zadowolony, z energią do działania. Byśmy sobie działali zaraz po świętach. Te święta by były takie spokojne. Nie przyjmuję innej możliwości. Powiem Wam szczerze, że tym bardziej, że to miało się już zakończyć w listopadzie, w październiku nawet miała się już ta sprawa wyjaśnić, a wyszły rzeczy, o których my nie mieliśmy pojęcia, bladego pojęcia. Teraz zostało to już wszystko naprostowane, wyjaśnione i tak dalej. Ale mimo to, przez to, że tak się podziało wcześniej, to teraz, mimo że wiem, że już w ogóle wszystko jest na tip-top, to i tak się boję. To i tak się boję i nawet jak to się jutro wyjaśni, to dopóki ja nie będę miała papierka w ręce, oczywiście Wam powiem, że kamień z głowy, ale dopóki nie będę miała papierka w ręce, to Wam nic nie powiem na temat tego. Dopiero jak dostanę papierek, a papierek dostanę, jak mąż wróci. I mam nadzieję, że jeszcze przed świętami.
Bo jak nie, to dopiero po świętach i wtedy Wam powiem o wszystkim. W ogóle zastanawiam się, czy jeżeli wszystko będzie na plus i na tip-top, to vlogmas przedłużymy. Jeżeli będzie na tip-top, to może nawet pociągnę ten vlogmas do końca grudnia. Ale jeżeli nie będzie na tip-top, jeżeli nie będzie na plus, to wątpię, że pociągnę to do końca grudnia. I że w ogóle coś się potem pojawi w grudniu. Także trzymajcie kciuki, bo od tego zależy istnienie mojego kanału w grudniu. Ale musi być dobrze. Nie, no musi być dobrze. Wszyscy mi mówią, że teraz musi być już dobrze. Wy mi mówicie, że musi być już dobrze, a ja i tak się schizuję i wiem, że pewnie za tydzień, dwa, trzy, za miesiąc wrócę do tego filmu i powiem: jaka ty jesteś głupia, jaka ty byłaś głupia. Naprawdę. Ale w ogóle jestem taka śpiąca dzisiaj. Widzicie, jakbym była na jakimś haju przez tą nockę, którą miałam z dziećmi. Ten duszności, ta duszności. Tego kaszlało, tą Koszmar. Mężu, wracaj. No, także sprzątam tu i budzę Luśkę. I sobie zejdziemy sobie na dół, coś porobić. Mama robi jakieś tortille wrapy na kolację. Tak mam dobrze. Tak mam dobrze, a nie umiem się tym cieszyć. Bo nie jest dobrze z moją psychiką. O, niech się to już skończy. Nie wyglądamy. O matko, to światło jest tu takie trupie. Co? Koryto. Tata nas woła na koryto. Nie wyglądamy, ale też nie czujemy się na to, żeby wyglądać, nie Lula? Ja się czuję jak taka, nie wiem, jakaś na detoksie. Na takim haju. Na detoksie od haju. Och, chcę być na haju życia. A ta? Taki mój dziemka, dziemka moja. Dziemka, dziemka i co? Dobra, nie ogarniam tu teraz. Potem tu przyjdziemy. Trzeba tu kupić żarówki i to dzienne, ciepłe światło. Bo to jest brzydkie. To też jest brzydkie, bo jest żółte. Fajne światło jest na przykład o to. Dzienne, białe, dzienne. Takie. No, takie światło jest fajne w domu. To jest przyjemne. To jest żółto-żółte, albo po prostu tu się tak wydaje. To jest chyba to samo, co tam. Nasza pościel się suszy. Aha. Tu też jest fajne światło. Tu też jest.
Menda!
Tylko przyszedł. Obudziłaś mamusię? Obudziłaś Lulusię?
Mhm.
Chodź, Baśka. To trzeba zjeść, bo to jest ostatni etap.
Santa Claus is coming. Kto pukał na okno? Antoś? Słyszałam, że Mikołaj pukał na okno. Sprawdza, jak ty się sprawujesz. Popatrz, Laurcia, jak się choinka świeci. Jo.
Baśka!
Beautiful. Amu, amu.
Zakręć sobie to, bo on się
Zakręć sobie to. Amu, amu. Kochani, wyszłam na górę z dziećmi, za chwilę pójdę kąpać Laurkę i tak sobie, i widzicie, włączyłam takie ciepłe dzienne światło i dużo jest lepiej niż jak stanęłam pod tym białym takim, nie wiem, ono mi się z salami chirurgicznymi kojarzy to światło, albo z marketami. Antoś się teraz pobawi i pozwoli mamie nagrać. Chciałam się odezwać odnośnie tego psa. Tylko jedna odpowiedź była bliska, prawie, prawie, ale Bull Mastiff, bardzo blisko, można je pomylić, mordki to... No nie wiem sama, czy bym odgadła, jakbym zobaczyła samą mordkę psa, który jest który, ale mega blisko i tylko że Bull Mastiffy są dużo chyba większe, tak mi się wydaje. No większe, <laughs> większe, większe. No ale blisko, blisko. Osoby, które pisały mi o Jorkach i tak dalej, no to chyba nie do końca posłuchały, jakie mi się psy podobają, mi się takie psy podobały, jak Jorki podobały mi się, jak byłam nastolatką. Teraz to nie jest w ogóle w porównaniu z tym psem, którego ja mam, to York, to no, chyba nie ma większego przeciwieństwa. Poza tym ja chcę koło domu mieć psa stróża, psisko, a nie piesełko takiego kochanego do przytulania. Bo ja wiem, że takie Jorki są w stanie narobić wiele ruchu i tak dalej, ale ja chcę po prostu, że jak ten pies koło mnie stanie, to żeby, no, wiecie, budził respekt. I no, żeby, wiecie, był stróż koło tego domu. Ja nie mówię o to, że będę chodzić, wiecie, po wiosce i straszyć tym psem ludzi. Nie, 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 absolutnie. Ale no, sami wiecie, jaką pełnią rolę psy stróżujące. I dla mojego też takiego komfortu, że gdy ja zostanę w domu sama, to nie będę się dygać.
Był też komentarz odnośnie tego, że ktoś miał psa i ten piesek poszedł do rodziców. Mega fajnie, że wiecie, tak blisko znalazł dom i tak dalej. Ale kochani, dla mnie to, może to jest dla niektórych będzie głupie porównanie, ale dla mnie decyzja o tym psie to będzie trochę jak decyzja o tym, czy jestem gotowa na dziecko. Bo dla mnie to będzie taki drugi członek rodziny i dopóki ja nie będę taka 100% mega super pewna, czy chcę tego psa, to nie podejmę tej decyzji, ale wiemy, że na pewno się zjawi, bo u mnie w domu, odkąd ja tu jestem, odkąd jestem świadoma,
Kochany choduj się.
musicie śpiewać oboje jeszcze. Antoś, chciałbyś mieć psa w domu?
O, tak, ale cejsa.
Chase'a. Odkąd ja jestem świadoma, to u mnie w domu nie było roku, żeby nie było psa.
Miły
A nawet były takie lata, w którym były dwa psy. I jestem w pełni tego świadoma. Były też pytania o budę, nie? No na pewno nie będzie pies zamknięty w budzie i w kojcu. No i nie będzie to też właśnie Jork ani taki żaden piesek. Tak samo wszystkie rasy długowłose odpadają. Nie dlatego, że jestem leniwa, ale dlatego, że miałam kota, mam traumę, miałam kota, persa, tak jak wam mówiłam. Nie wiem, czy wam mówiłam. Długowłosego. No to rozłóż. Antoś, ty się idziesz kąpać i idziesz spać. Po tym, jak miałam kota długowłosego, to odpadają. Ja wiem, że pies nie drapie tak jak kot i zazwyczaj lubi to, ale ja po prostu mam po tym kocie taką traumę. My, żeby go wygolić, obciąć, musieliśmy go ogłupiać u weterynarza, bo on po prostu wpadał w szał. Były takie momenty, że żeśmy go w dwójkę z mamą trzymały i trzecia osoba nie mogła sobie z nim poradzić, żeby go doprowadzić do jakiegoś ładu i składu. Dlatego pasuje tylko krótka sierść i na pewno tak samo nie labrador. Jakoś nigdy nie... To znaczy nie przepadałam. Dla mnie wszystkie psy są fajne, ale w ogóle nie budzi we mnie jakichś żadnych uczuć. <laughs> Tak jest. Nie wiem, nie podoba mi się ta rasa, może dlatego nie, to nie będzie labrador. Ale zgadnijcie, może zgadniecie? Zobaczcie, jak to słoneczko pięknie się inhaluje ze smoczkiem, już bo jest zmęczona. Ale ona tak grzecznie się inhaluje, już mamunia będzie trzymać. No się boję, że ona mi zaśnie, a musi jeszcze zjeść mleko, bo ona tak mało dzisiaj zjadła, ona jest o bananie. Banana zjadła, trochę kiri kiri. Nie chce mi dzisiaj jeść to dziecko moje. Ale dobrze się czuje. Zobaczymy.
Jak człowiek się wykąpie, zrobi coś ze skórą, to od razu lepiej wygląda, poczesze włosy jakoś normalnie. Ja już siedzę przed komputerem, a poza tym jest ciemno, to się lepiej wygląda. Zapaliłam sobie świeczuszki tam na oknie na poprawę humoru, bo naprawdę mąż mnie tu cały czas tak wspiera, że będzie okej, że nie ma innej opcji, że będzie dobrze, uwierz. I tak będzie. 2,20 będzie nasz. Że... Ale jakoś nie wiem, boję się. No, niech ta chwila już nadejdzie. No i z tą myślą moją i z tym obiecuję, że... Albo nie obiecuję. <laughs> Ja wam już nic nie obiecuję. Chciałam obiecać, że już nie będę o tym gadać, dopóki się to nie wyjaśni, ale ja nie dam rady. Oh my god, jeszcze z moim bratem piszę. Sobie i tak dalej. No. Kochani, trzymajcie się cieplutko, subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco. Witam wszystkich nowych na naszym kanale. Wierzcie mi, że gdyby nie te problemy, to ci, którzy z nami są długo, to wiedzą, że u nas jest pozytywnie i bywa zabawnie. Ale trafiliście po prostu do nas w takim, a nie innym momencie, że jestem takim trochę wraczkiem, ale widzicie, jeszcze się uśmiecham, także nie jest tak źle. Na siłę trochę, ale przyciągam do siebie to, że będzie dobrze i do usłyszenia jutro.